Na pewno to jest całkiem inna drużyna niż poprzednia Resovia. Arka gdzieś próbuje, na pewno stara się grać piłką. Na pewno to będzie fajny mecz, bo i my, i Arka starają się gdzieś wymieniać podania. Resovia natomiast jak przyjechała, to dużo ze stałych fragmentów chcieli zdobywać bramek. Z Arką będzie całkiem inny mecz, ja uważam, będzie na pewno bardziej otwarty, będzie na pewno więcej sytuacji z obydwu stron i mam nadzieję, że my więcej ich wykorzystamy. No na pewno pamiętamy tą rękę Siemaszki. To było już kilka lat wstecz, więc dzisiaj jest to całkiem inna Arka, już tego zawodnika nie ma, tak naprawdę większości już tych zawodników nie ma, może zostało dwóch, trzech i Arka też nie jest w Ekstraklasie, my nie jesteśmy, jesteśmy w pierwszej lidze i to na pewno będzie całkiem inny mecz. My zaczęliśmy fajnie, oni także ten początek, ale teraz spotykają się. Dla nas to będzie taki naprawdę mecz, pokazać, w jakim jesteśmy miejscu.